Cześć, witajcie na kanale Tylko Same Nowinki. Federacja Prime Show M M A poinformowała, że trzecia edycja gali odbędzie się pierwszego października w Radomiu. Wydarzenie będzie prezentowane jako Prime trzy Street Fighter, co ma symbolizować ulicznych wojowników. Po ogłoszeniu terminu planowanej gali federacja odkryła pierwsze karty, informując, że do klatki wejdzie znana influencerka Martyna Pysia-Zbirańska, była dziewczyna Piotra Czuksa Czupryna, popularnego youtubera oraz zawodnika High League. Na Prime M M A trzy wystąpi także Michał Bagieta Gorzelańczyk, który na poprzedniej edycji gali efektywnie pokonał w pierwszej rundzie Jana Pacio Pateckiego, członka ekipy Friza. Federacja Prime Show M M A ujawniła również, że w Radomiu zobaczymy Piotra Pająka, który trenuje w Tajlandii i znany jest przede wszystkim z dwóch walk stoczonych z Alanem Kwiecińskim na galach Fame M M A. Pierwsze starcie na Fame osiem wygrał Alan, ale w drugiej walce rewanżowej na Fame dziesięć zwycięzcą okazał się Pająk. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W najbliższym czasie poznamy kolejnych uczestników Prime trzy Street Fighter. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami ze świata Freak Fightów, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, cześć!